Coś.
Dobry wieczór, jesteśmy przy pomniku Nieznanego Żołnierza w Oświęcimiu na Placu Kościuszki. Tu jest Dominik.
Cześć.
Tutaj co tu pisze? Nieznanemu żołnierzowi poległemu w czasie jak? Walce o niepodległość ojczyzny.
Odległość ojczyzny.
25 rok. I zaczynamy sesję. Tu mamy K2 i Ghost Tube'a.
Basia poprowadzi sesję.
Czy jest tutaj ktoś z nami? Czy tutaj jest ktoś z nami? Jak jesteś z nami, to zaświeć tą lampkę czerwoną bądź żółtą.
Anioł.
Wow. Jest to coś pozytywnego, masz farta.
Anioł. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za odpowiedź. Jak masz na imię?
W którym roku?
1925, 25 listopad. Czyli w tym roku będzie ile lat?
98.
Dokładnie 25 listopada.
W którym roku?
W którym roku?
1925. Tutaj jest pomnik nieznanego żołnierza, to może ty jesteś tym nieznanym żołnierzem, to jak miałeś na imię? No bo jak nieznany żołnierz, no to nie wiadomo, jak miałeś na imię.
Zdajesz sobie z tego sprawę, że nie żyjesz? Podejdź do tych urządzeń, a będziemy wiedzieć coś więcej o tobie. Śmiało. Przyszliśmy porozmawiać. Mamy pokojowe nastawienie, nie chcemy zrobić ci krzywdy, śmiało.
Jak się czujesz?
Był skok. Dobrze ci idzie, możesz podejść bliżej do tego urządzenia. Tutaj, do tego urządzenia.
Jak się czujesz?
Nie wiem, czy pamiętasz, ale jak ja chodziłam do gimnazjum, to ja tu rok w rok, jak były delegacje, to ja ze szkołą tu chodziłam. Kwiaty ci oddawać. Szkoła trójka.
Kim jesteś?
Jest tu z nami anioł jakiś?
Nie.
Nie. A to kto tutaj jest?
Nie.
No dobrze, ale kto to tutaj jest? Nie anioł, ale kto?
Kim jesteś? Jesteś tym żołnierzem? Kim jesteś? Proszę, podejdź do tego urządzenia. Do tego.
Jest...
Nie.
Nie.
Nie. Mamy zakończyć sesję?
Czy przeszkadzamy ci? Czy przeszkadza ci nasza... Był skok. Dziękujemy. Dziękujemy. Dziękujemy za odpowiedź. Był skok. Czy przeszkadza ci nasza obecność tutaj?
Więzienie.
Jesteś uwięziony, mamy ci jakoś pomóc?
Mamy się pomodlić?
Patrz, jakie skoki. Jest coraz to bliżej. Dziękujemy, dziękujemy. Dobrze ci idzie. Możesz podejść jeszcze bliżej, to wtedy będziemy mieli...
Jesteś uwięziony, potrzebujesz pomocy. To mamy ci pomóc? Mamy się pomodlić za ciebie?
Potrzebujesz pomocy?
Lekarstwo, żeby cię uzdrowić?
Patrz, jakie skoki. Dobrze ci idzie. Dziękujemy, dziękujemy. Odpowiadasz na drugim urządzeniu. Jeśli podejdziesz bliżej, możesz wpłynąć bardziej na to urządzenie. Wtedy ono zaświeci czerwoną lampkę. Czy potrzebujesz pomocy?
Był skok. Jakiej potrzebujesz pomocy? Co ci się w życiu przydarzyło złego?
Jesteś uwięziony, chcesz się stąd wydostać, tak? Pomodlimy się za ciebie, kimkolwiek jesteś. Możesz zdradzić swoje imię?
Czy jesteś żołnierzem? Żołnierzem? Jak jesteś żołnierzem, to zaświeć lampę.
Albo dwie, jeśli potrafisz. Był skok. Zaświecił, jest żołnierzem. Był skok. Dziękujemy. Czy potrzebujesz modlitwy? Możesz odpowiedzieć na jednym bądź na drugim urządzeniu.
Był skok. Chyba potrzebuję. Możesz odpowiedzieć na tym urządzeniu, bo teraz nie wiem, czy potrzebujesz, czy nie potrzebujesz, ale raczej potrzebujesz. Bo jesteś uwięziony, to my ci pomożemy. Czy możesz podać swoje imię? Znowu skok. Dobrze, ale możesz odpowiedzieć tutaj na tym urządzeniu, wybierając odpowiednie słowo. Na pewno będzie twoje imię. Jak masz na imię? Ja mam na imię Dominik, to jest Barbara, a ty?
Czy mieszkałeś w Oświęcimiu? W Auschwitz. Czy mieszkałeś w Oświęcimiu?
Czy byłeś więźniem obozu koncentracyjnego? Czy zginąłeś tutaj?
Zły skok.
Dobrze, możesz w tym momencie wpłynąć, jeżeli... Czy możesz zaświecić na przykład jeszcze jedną lampkę, tak? Tak, żebyśmy mieli odpowiedź. Ewentualnie możesz użyć do tego celu.
Przyszliśmy tutaj, żeby się z tobą przywitać.
Dobrze, dziękuję, że odpowiadasz tutaj na K2, tutaj na tym drugim urządzeniu, ale bardzo bym cię prosił, żebyś odpowiedział, wybierając odpowiednie słowo. Jak masz na imię? Żebym wiedział, za kogo się pomodlę. Żebym wiedział, za kogo... Patrz! Dziękujemy, dziękujemy. Na prośbę 3 lampki, prawie, prawie 4. Dziękujemy. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy. To już jest nie do podważenia, jeśli by ktoś chciał podważyć. Dobrze więc.
Mamy się pomodlić, czy się pomodlimy?
Chcę modlitwy, chcę modlitwy, bo widzę, co się dzieje. Już moment była błyskawiczna odpowiedź tutaj na K2. Ja jeszcze odpalę Voxa, na wszelki wypadek. Odpalimy drugie urządzenie, z którym jeszcze przez jedną aplikację możesz się z nami skomunikować. I oczywiście zaraz dojdzie do modlitwy i
I się pożegnamy w tym samym.
za twoją duszę. Ja się teraz przełączę, może będziesz miał prościej odpowiedzieć na tej drugiej aplikacji. Oczywiście Ghosta na razie nie zamykam.
Rękawiczkę sobie ściąg.
Nie SLS, tylko odpalamy Voxa.
Odpalamy Voxa.
Dobrze. Odpaliłem teraz na tym urządzeniu drugą aplikację, przez którą możesz się bardzo łatwo skomunikować.
Czy mamy się pomodlić?
Znaczy już odpowiedział, za chwilę będzie modlitwa. Chcę znać twoje imię. Odpowiedź. Dobrze, dobrze, ja wiem, że jesteś tutaj i chcesz nawiązać kontakt, ale czy możesz użyć tego urządzenia? Czy możesz przemówić do tego urządzenia? Nie wiem, czy Vox będzie działał w momencie, jak ja mu włączyłem samolota.
Chyba nie. Co tam się pisze?
Dobra, działa. Dobrze, możesz przedstawić swoje imię tutaj do tego urządzenia? Jak masz na imię?
Mamy stąd odejść? Jak mamy stąd odejść, zapal diodę.
Był skok. Dobrze więc, ale chciałeś modlitwę, w takim razie tą modlitwę dostaniesz. Ja się jeszcze raz przełączę na drugą aplikację, żeby ci było łatwiej i po prostu
Pomodlimy się i się pożegnamy.
i się pożegnamy. GhostTube. Jak sobie skalibruję. Znudzony.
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 Jesteś znudzony z nami. Dobrze, pomodlimy się i pójdziemy.
Dobrze, pomodlimy się za ciebie i po prostu kimkolwiek jesteś, możesz jeszcze podać swoje imię. Będziemy wtedy wiedzieć, z kim mamy do czynienia. Ja mam na imię Dominik, to jest Barbara.
Czy jesteś żołnierzem?
Proszę, odpowiedz.
Nieznanym. Czyli pewnie nie znasz nawet swojego imienia, tak?
Nie, nie, nie. Po prostu
Dlaczego przyszedłeś?
Żeby się pomodlić, żeby nawiązać z tą kontakt.
chcemy z tobą porozmawiać. Dziękujemy za odpowiedź. Widzimy, że teraz próbujesz się przez to urządzenie. Bardzo dobrze, że próbujesz się teraz przez to urządzenie komunikować. Przyszliśmy porozmawiać z tobą. Widzę, była odpowiedź. Chcesz modlitwy. Jak masz na imię?
Lina.
Lina! Dobrze, czyli nie jest żołnierzem. Albo nie wiem, no może mogłaby być.
Nie.
Dobrze, Lina. Pomódlmy się więc za ciebie.
Paulina.
Paulina! Może imię Paulina. Dzień dobry.
Witamy. I był skok. Czyli odpowiedź raczej nie tak, ma szybciej odpowiedzieć. Dobrze więc, Paulino. Więc pomódlmy się w takim razie za ciebie. Jesteś tutaj uwięziona. Może jeszcze jakieś pytanie?
Nie mam nic.
Mieszkałaś w Oświęcimiu?
Paulina, czy zostałaś tu uwięziona w Oświęcimiu?
Dobrze, więc ja w takim razie będziemy kończyć będziemy rozmowę.
Pomodlimy się za ciebie, Paulino. I nie tylko za ciebie, bo za wszystkich.
I nie tylko Za ciebie, za nieznanego żołnierza również. Dziękujemy za wszelkie odpowiedzi. Więc dobrze. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz,
któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, w niebie tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś
Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, teraz, zawsze i na wieki wieków.
Jak była na początku,
Amen.
Panie Boże, spraw, by ta dusza, która nawiązała z nami kontakt, by mogła spotkać się z Tobą W niebie.
Niżej.
Bliżej!
Niżej.
Niżej! Mam być niżej? Dobrze. Dobrze. Panie Boże, spraw, aby ta dusza, która nawiązała z nami kontakt, dusza Pauliny, dusza nieznanego żołnierza, aby zaznali spokoju w Twoim królestwie. Przebacz im, Panie, nasze grzechy, ich grzechy, aby mogli cieszyć się w pełni szczęścia w Twoim królestwie i Twoją obecnością. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobrze więc.
Dziękujemy za rozmowę.
Dziękujemy za odpowiedzi.
Paweł.
Paweł.
Jest tu jeszcze Paweł, no dobrze. A my się już będziemy, My się już będziemy z wami żegnać.
Jest was tutaj wiele. Jest was tutaj wiele, mamy dużo odpowiedzi. Możecie na koniec jeszcze raz wpłynąć na to urządzenie. Bo widzę, jest tu pozytywna energia. Czy możecie jeszcze raz wpłynąć na to urządzenie?
Anioł.
Anioł.
Anioł! Po modlitwie. Proszę, wpłyńcie na to urządzenie, podejdźcie do niego, na to urządzenie, zaświećcie, ile dacie radę. Dziękujemy! Nie, to już jest nie do podważenia. Dziękujemy, dziękujemy, naprawdę, jeszcze raz dziękujemy, dziękujemy.
My będziemy kończyć, także dziękujemy za wspólne spotkanie, dziękujemy za odpowiedzi, dziękujemy za próbę komunikacji, za komunikację.
Dziękujemy. Nie za wszystko. Nie podążajcie za nami.
Anioł.
Nie macie takiego prawa.
Anioł.
Zostańcie w pokoju tutaj, gdzie jesteście. Na placu Kościuszki w Oświęcimiu.
Odchodzimy.
Marynarz.
Przyszliśmy w pokoju. Dobrze, byłeś marynarzem. Odchodzimy w pokoju. Dobrze, dziękujemy, dziękujemy za odpowiedzi. Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy.
Jak się masz?
To jest to, o czym ci mówiłem. Nie idzie skończyć sesji, jak masz pozytywną energię. Ja się mam bardzo dobrze, a ty? Dziękuję.
Będziemy się z wami kończyć. Będziemy z wami kończyć już. Idziemy do domu.
Obiecujemy, że przyjdziemy tutaj na jeszcze jedną rozmowę. Naprawdę super się z wami rozmawia.
Bardzo fajnie się tu czuję z wami.
Bardzo fajnie, bardzo, bardzo fajni, pozytywni ludzie. Dziękuję. Widzę, jest was tutaj dużo. Panie Boże,
Przychodzimy w pokoju, odchodzimy w pokoju.
Panie Boże, oddaję w Twoje ręce tę oto duszę. Dziękujemy za rozmowę, dziękujemy za odpowiedzi i zostańcie w pokoju. Nie podążajcie za nami, nie macie tak...
Możecie za nami, nie macie takiego prawa.
Paweł.
No znowu Paweł. Dobrze, Pawle. Nie podążaj za nami, nie masz takiego prawa.
Za nami nie masz takiego prawa.
I dziękujemy, dziękujemy za komunikację i dziękujemy za sesję.
Dobranoc.
Paweł.
Żegnaj, Pawle! Strzałeczka!
Anioł.
Ja...